Przynajmniej od dwóch dni zastanawiam się, jak zacząć to wideo, bo to nie będzie proste. Jesteśmy na Opolszczyźnie. Widać dom z żużlaka, czy jak to nazwać, ten, ten pustak. Okna plastikowe i to jakby tyle. Do kotłowni za chwilę wejdziemy. Natomiast ten film powinien się zaczynać, a nie mówiłem. Kilka miesięcy temu a, wrzuciłem Wam w formie case'u, że w Niemczech jest tak bardzo dużo papierologii, u nas tej papierologii jest mniej. Módlcie się, cieszcie się, dopóki jej nie będzie. I wtedy Wam mówiłem, składajcie dokumenty do programu Czyste Powietrze, bo będą wielkie zmiany. Mamy końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i co? Program Czyste Powietrze został zawieszony. Huczą wszyscy w tej chwili w internecie. Ola Boga, jaka straszna rzecz się wydarzyła. Mówiłem, wystarczyło słuchać. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, wspominałem o tym, że powstanie jakaś tajemnicza lista. No i mówią już o tej liście dla instalatorów, że będzie to lista dla, na początku nieobowiązkowa, być może nawet dla chętnych, ale w dniu wczorajszym kończyło się pierwsze z tego cyklu szkolenie w Instytucie Łukasiewicza. Na razie Instytut Łukasiewicza z Katowic ma jako jedyny możliwość szkolenia e, instalatorów z instalacji kotłów biomasowych, szeroko pojęte stwierdzenie. I co się okazuje? Na tym szkoleniu jest powiedzmy dwadzieścia osób, z czego pięćdziesiąt procent nie są to firmy instalacyjne, są to producenci kotłów, producenci peletu. Haha, ciekawostka. Gdzie są instalatorzy? A ja wam powiem, gdzie są instalatorzy. Instalatorzy nie wiedzą, mają prawo nie wiedzieć, tak? Bo skąd mają się dowiedzieć? Nie ma żadnych informacji, że było takie szkolenie. Trzeba śledzić instytut. Ludzie nie wiedzą, że w ogóle coś takiego istnieje. Kolejna sprawa. Program zawieszony. Instalatorzy będą spełniać wyższe wymagania niż, niż niedawno przed nimi były stawiane, a mianowicie O C firmy. Czy to złe, czy to dobre? Dobre! Musi być takie O C. I spoko, i fajnie. Instalator będzie musiał być przeszkolony. Też bardzo fajnie, tylko instalator za wszystko płaci niestety. Instalator przerzuci sobie te koszty na zwykłego e, szarego obywatela, beneficjenta programu Czyste Powietrze. I to jest też jakoby normalne. Kolejna sprawa to jest taka, że powstanie za chwilę dodatkowa instytucja kontrolująca was, sprawdzająca wasze instalacje wykonane w waszych domach.
Ale to nie wszystko. Te, program, te zmiany w programie Czyste Powietrze są szerokie i zakrojone. Ja nie będę o tym opowiadał, że prefinansowania będą teraz zupełnie inaczej funkcjonowały, że urzędnik państwowy będzie wam biegał po domu i więcej was kontrolował. O tym wszystkim się dowiecie za chwilę od tych internetowych krzykaczy. Ja w dniu wczorajszym zostałem również poproszony o to. Zacznijcie krzyczeć i nagłaśniać. Ja mówię, halo. My jesteśmy tutaj od wykonania instalacji. A od zamętu w sieci są inni. Skoro my wykonujemy instalację, to chodźcie, zobaczycie, co nas na Opolszczyźnie czeka. Miejscowość Kadłub.
Dobra, może być.
No. Kolana i pyk w dół.
Oj.
Tak zrobić będzie.
A ja mogę się zapytać, po co tam trójnik?
Na A T F-a.
Okej.
V.
Dobra.
V.
A T F ty. Gdzie, gdzie Mateusz wziął A T F, Staszek?
Ogólnie się nauczyli.
Jak nie ma takiego jeszcze u nas zaworu A T F?
Jak będzie?
A T V.
A T V? V?
Ale będzie.
O jejku, jejku, jejku. No dobra.
A T F?
Dwa razy po osiemset. Duże. Dwudziestka.
Nie idzie chyba.
Piękna.
Patrz tak, żebyś się minął.
Wielkie naczynie.
Może inaczej.
Za chwilę termojety wylądują
Pojedziesz tu po i tu zjedziesz.
Ale tutaj inaczej.
tu.
Zjedziesz.
Okej, dobra.
Ostatnio mieliśmy gościa, co się
Dobra.
Chociaż nie, bo tu będziemy przeszkadzać.
przypierdaczył odnośnie miedzi.
Bo też myślałem o tobie tam.
Miedzią się przechodzi przez mosiądz, tak?
A tak będziesz miał tam wiesz miejsca, żeby się wcisnąć.
I przechodzi się dalej przez gwint a, ocynkowany,
Nie, no to dobrze, jak ten trójnik tak jest, to niech tam zostanie.
na przykład Geberita, zewnętrznie ocynkowany.
Bo żebyś się miniemy to
Gościu, który się przyczepiłeś, nie ma lepszego połączenia, więc proszę się nie przyczepiaj, bo już więcej ci szansy nie dam. <laughs> Staszku, a gdybyś tam na przykład wstawił łuczek i ten, ten odwracał, trójnik, to by wyszło ci ładniej, ciaśniej, bliżej.
No mogę, to mogę zobaczyć, ale...
Nie?
Wiesz, jeszcze poprawkę na te dolne rury, nie?
No. Że muszę to trzy minut, to jest trzy minut.
No ja wiem.
Nie, dobrze. Jak dasz tak, to...
No.
No blisko będzie.
To blisko będzie?
No, dobra, na rury mi wchodzi.
Tak? No dobra, okej.
No. Nie na izolację też.
Rozumiem. No i dobra, sprawdzone. Moja żądza została zaspokojona.
Tak.
No. Będzie pięknie. No i co? Inwestora nie widać coś.
Nie ma go dzisiaj, nie będzie.
Nie ma go, jechał dziś rano po, po córkę bodajże na, na pociąg będzie.
I nie będzie ich dzisiaj? Aha, później. Bo tak mówię, nikt się nie przyszedł, nie przywitał, myśmy tutaj sobie wjechali.
Tak, to pół godziny.
A w ogóle kraksę mieliśmy rano, nie? Kraksę mieliśmy rano.
A nic nie.
Ach, muszę wam pokazać.
No porządowy.
Tak, muszę wam pokazać. Zaraz będę musiał, zaraz będę musiał znowu naszego, kurde, tego pana Grzegorza prosić o pomoc. Patrzcie, co tu się stało. Bus w busa. Ciabach. O. I wiecie, co jest najlepsze? Nie ma winnych.
No nigdy nie ma winnych. Jak wali bus w busa lusterkiem, no niestety obaj są winni, więc muszą się rozejść, bo jak się nie rozejdą, to przyjedzie pan policjant i przysmaruje jednemu i drugiemu. Kurier w ogóle się zachował jak się zachował, przyjechał pod dom i odjechał. Firma Termojet dostarczyła jednak nam sprzęt.
Tyle mówisz?
Nie no, ci, cicha jest. Nie to co cep.
No nie.
<laughs> Trochę tak.
Izolacji. Nie, to jest pora
Byśmy odcięli tą rurę, bo ona mi przeszkadza.
Tej ci izolacji wystarczy? A weź tam przymierz. Może być trochę krótka.
Witajcie w naszej bajce. Co to jest? Tutaj zaznaczę. Mniej więcej. Już masz wkręcone?
Tak. Tylko że jeszcze sobie zostawiam luz, żeby było pod ukosem może dać, albo ten. Myślę, że pod ukosem, wiesz, jak to chcę zrobić?
To się z tej najwyżej przepchnie.
Nie pod ukosem. Zrobisz normalnie prosto i tu
Będzie dobrze.
A to jak chcesz, bo ja chciałem wziąć pod ukosem i tylko dać ten.
rurka. No nie to wpytarkę? No kurde, będzie brzydko wyglądać.
Ja tu nie widzę.
Nie ma problemu.
Na samym widoku.
Tam jest. O, czekaj.
Dobra, ja już odsuń tę rurę, bo
No dobra, dobra, spoko, spoko. Ja idę tylko szukam, gdzie włożę auto.
Były kupowane. Już idę.
Nie, gdzie...
Właśnie ja najważniejszym zapomniałem.
Nie, bo ja tu mi zimno wyskoczyłem.
Ale wrócił Artur z wojska. Tyle osób się pytało. I tylko jedną rzecz bym chciał wam powiedzieć. Zobaczcie, jak chłop wysmuklał. Dwa tygodnie na żywieniu, na tych puszkach wojskowych. Zaprawa ranno była, tak?
A ja. W wojsku nie ma żartu.
Nie ma żartów z wojska, co?
I, i szczurek za kocioł włazi.
I teraz wjeżdża za kocioł, się nie sklinuje, nie? Ja zawsze szczur jakiś się przyda w firmie, jak to kiedyś Tomek powiedział.
Jest, jest.
Ale co, wrócisz tam jeszcze?
Jak będzie trzeba.
Ale sam byś tak poszedł?
Nie. Nie ta instytucja. Cywil to cywil. Nie ta instytucja. Ale z wojskiem nie ma żartów.
Nie ma żartów, nie?
Nie, to trzeba poważnie podchodzić do tematu, bo to nie są śmieszne rzeczy.
No.
Artur mówi, że musimy robić zapasy.
Uzbrajać.
Mamy się uzbrajać. Ja już ziemiankę mam. Tylko jeszcze bez drzwi.
Ale o jakich zapasach wodnych, pitnych, czy...
Eee, puszki konserwowe.
Tak, tak, tak.
A, puszki konserwowe. Bo jakby na przykład picie trzeba było zbierać, nie?
A to ty masz już.
To ja mam dużo nazbierane picia. Gdzie nie pojedziemy, zawsze jakiś panoramik się trafi i picie nam zostawi trochę.
Ja już trochę też tego mam.
No. To raczej normalne. Zastanawiam się, Mateuszek, tylko nad jedną rzeczą. Czy ta rurka, którą teraz składasz, tą o, czy ona nie będzie czasem o tak?
No. No zaraz sprawdzimy.
Czy tam u góry nie będziesz musiał dać jednego zwykłego i drugiego zwykłego?
Nie, zobacz. Zobacz, Łukasz, na poziomickę.
Jest okej?
No.
No to dobrze. Rozliczymy później po zadaniu.
Nie wiem, magazytówkę.
Kogo szukasz? Nie znam gości.
To kurwa święta robi?
Przemyślałem.
Nie, się po prostu człowiek zapytał, Staszek, bo my czasem jak spisujemy taką umowę i wypada święto, a w kalendarzu telefonicznym tego święta nie widać, no to machnęliśmy z rozmachu na Trzech Króli i tutaj pozdrawiamy pana inwestora. Będziemy dzień później, no nie w Trzech Króli.
No, my mamy tę drugą Wigilię, kurwa.
Wyobraźcie sobie, że przyjeżdża Trzech Króli, nie? No.
No, czterech.
A to sport jaramy.
<laughs> Z darami, tak?
I kastaniami.
To już jeden tak śpiewał. I teraz w parlamencie siedzi. I tak z minuty na minutę. Duża kotłownia. Ta kotłownia, powiedzmy, że ona ma cztery metry na, na jakieś trzy, około dwanaście metrów. I nawet jest jedno okno, które no powiedzmy, że nie przeszkadza. Więc na dwunastu metrach kwadratowych można naprawdę poszaleć. Gdybyśmy tu mieli chęć, to można by było zamiast dwóch wstawić trzy bufory po osiemset. I też by było pięknie. Budynek jest nieocieplony. Bardzo dużo pokazaliśmy takich instalacji, gdzie ładowaliśmy bufory i domy były ocieplone, ale gdzieś na Śląsku już mieliśmy taką też instalację, że budynek był kompletnie niezaizolowany. I tak jak tutaj widzicie, kawałek czerwonej cegły, trochę tego dziwnego pustaka. Inwestor ma świadomość, którą ma sam z siebie, ale o której też rozmawialiśmy, że to jest wampir energetyczny. I teraz do momentu, w którym ten dom nie będzie ocieplony, no to zużycie peletu będzie na pewno wyższe niż gdyby on był zaizolowany, tak? I tutaj nie ma, nie ma co dyskutować z tym. Jakie są moje szacunki? Jest bardzo ciężko to oszacować z uwagi na to, że mm, nie mamy kompletnych danych dotyczących tego, jak ten e, dom był ogrzewany, bo on stoi pusty po prostu. I teraz to też będzie tak, że ten dom nie będzie codziennie grzany do wysokich temperatur, bo tutaj Nikt nie mieszka, ale zobaczcie. Postawili Państwo piękny nowy komin. Hmm? Teraz trochę styropianu i będzie tu pięknie i cieplutko. Czy można, czy to coś nam daje? Tak. E, zainstalowanie buforów do domu niezaizolowanego ekonomicznie na pewno to będzie również zrobione, czyli gdybyśmy dzisiaj zainstalowali tutaj inną kotłownię, na przykład pompka w prawo, pompka w lewo, o których ja mówię czasem i o które wy znacie ze swoich własnych domów, na pewno taka kotłownia zużyłaby więcej peletu niż zużyje ta. I tyle. Tutaj sterownik pokojowy będzie po prostu pilnował temperatury w domu. Jaka by ona miała być ustawiona, taka po prostu będzie. A w momencie jej osiągnięcia kocioł doładuje bufory i się wygasi. I tyle. Będzie to funkcjonowało tak, jak już funkcjonowało nieraz. Widzieliście takie kotłownie złożone przez nas niejednokrotnie. Nie, Stanley?
Tak jest.
No, widzicie? Zgadzasz.
Na co się zgadza?
Na kotłowni. <laughs>
No mów, na co się zgadzasz.
Skąd on wymyślił?
A jeszcze nie wiem. Na razie coś sobie przed tym, przy, przy uchu klepnął i nie chce się podzielić swoimi spostrzeżeniami. Bierzemy tego dużego, Artur, też, nie?
No ale...
No bo co, ty tam się nie będziesz już ładował do tyłu.
No jak, muszę czujniki powpinać.
A no to ci Mateusz tam wiedzie.
Coś kapie.
Mhm.
Oho. Aha.
Albo ktoś ruszył.
Tutaj, na śrubunku.
A no to trzeba dociągnąć.
Mhm.
Panie Mateuszu.
Wola Boga.
Tragedia.
Oj, la Boga.
No.
Na śrubunku tutaj, Stasiu.
No dobra, zaraz
No i...
Nie, nie, zawór na pewno nie puścił, bo zawór
się...
Nie,
masz cztery i pół bara, a my mamy sześciobarowy zawór, nie?
Nie ma, tam jest mokro.
jest mokre, bo ten, włosy są mokre.
Włosy są mokre?
Tak.
Puszczamy wodę.
Kurwa, mogę zrobić. Nie to.
Mateusz stroi naczynie. No, tylko kontroluj, kontroluj. Bo tu już żartów nie ma.
Ja pier...
No, śmierdzi ten gaz.
Mateusz, myj się, kuźwa.
Jak z kutra rybackiego.
Wczoraj nie chciałeś mi pleców umyć, to się nie wykąpałem.
Poczekaj, tylko włączę telefon.
Pozwola. Ja tylko włączyłem.
<laughs> To już masz pewne dzisiaj.
No teraz myję plecy, poczekaj.
Tak jest, zero osiem M i wiemy, kto odpowiedzialny.
Trochę to mówię.
Cena peletu. Każdego jednego roku, przez ostatnie przynajmniej cztery pięć lat, było tak, że latem pelet taniał, a na zimę drożał. Magazyny pełne. Producenci mają tartaki zabite peletem. Dzwońcie i pytajcie o ceny, bo one prawdopodobnie są na poziomie letnim, a może czasem nawet tańsze. Przy zamówieniach, jak trzech sąsiadów kupuje sobie pelet, cały samochód, na pewno zaoszczędzicie na tym tej zimy. Nikt nie wie, o co chodzi. <laughs> Wszystkie tartaki nabite peletem. A zainteresowanie kotłami peletowymi, odnoszę wrażenie, że od e, kilku miesięcy cały czas utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Po prostu nie wiem. Wygrzewam Staszek komin.
A.
Oto nowy komin. Na dworzu zimno.
A.
Nie możemy sobie pozwolić na to, że zaryzykujemy, że nam pierwszego dnia huknie od razu. <laughs> Co?
Słuchaj, ja to się zastanawiam, czy nie zamknę wszystkich trzech.
No, stwierdziliśmy tak.
Ale później pójdziesz mi sprawdzisz, która jest pusta bez wody i mi odbierzesz to, co nie będzie potrzebne.
Bo ona, bo ona dziwne, no po dziwne, że po trzecia jest otwarta do góry, tak?
Ale słyszysz? No. Tak robili kiedyś.
I cholera.
A to odpowietrznik jest, czy co to jest?
Ja wiem, ale to robili, wylewali na zewnątrz.
Też. Ale, tu do, ale tutaj też idzie do ten.
No, a tu jest, tu jest środku.
Rozmawiamy o naczyniu tym u góry.
Tu jest przelew, no.
Zamknij trzy, a później się pójdzie sprawdzi, która jest pusta i mi po prostu te odpowietrzniki odbierzesz, bo to bez sensu, żeby one tam zostały.
No. No wiem, no.
Hmm.
I już.
Tylko że zmarnujemy G W, nie?
Tu już wystartowaliśmy, a na kotle pięćdziesiąt cztery stopnie. O tym, jak to funkcjonuje, jak to zostanie ustawione, będziemy sobie też za chwilę rozmawiać. Nie chciałbym jednej rzeczy. Żebyście sobie pomyśleli po tym wideo, że program Czyste Powietrze się skończył. Absolutnie nie. On zostanie wznowiony. Firmy, które doprowadziły do nadużyć, osoby, klienci indywidualni, którzy doprowadzili do nadużyć, plus ogrom wniosków, który leży i czeka, plus być może domniemany brak pieniędzy w tym funduszu albo i nie. Został zatrzymany program na e, kilka miesięcy do wiosny, natomiast są powodzianie z kilku województw obsługiwani w sposób normalny, więc program wróci do życia. Tylko jeszcze chwila. Musicie chwilę się uzbroić w cierpliwość. Staszek się bierze za płukanie instalacji i odpowietrzenie jej. Na koniec nalejemy inhibitora korozji. Wrócimy jeszcze do dzisiaj do dyskusji trochę na temat funkcjonowania tego kotła, pracy, et cetera. To jak to jest z tymi buforami w końcu? Naciąganie klientów?
Na koszty, ja wam powiem tak od nas. Nam to jest cholernie bez różnicy. Co to znaczy? Znaczy, może inaczej. Firma zarobi w jednym i w drugim przypadku na instalacji kotłowni dokładnie takie same pieniądze. My się musimy więcej nadźwigać przy tych buforach, a czasem więcej natłumaczyć. Więcej natłumaczyć, jak to funkcjonuje, więcej natłumaczyć, czy to ma sens. Zwróćcie, jak długo poświęcam czas na dyskusję o tym. Przecież my moglibyśmy przejść do kolejnych etapów, które ja mam w głowie, żeby wam to pokazać. Pokażemy to pewnie po nowym roku, znowu jakieś nowości, et cetera. Ale to nie o to chodzi. Dzisiaj e, te bardzo stare rozwiązania, przecież bufory są znane w Europie od wielu lat. Tylko nas jest czasem ciężko przekonać do pewnych dobrych i sprawdzonych rozwiązań. Są jeszcze inne rozwiązania na rynku w, w, w połączeniu z buforami, które nie do końca, podkreślę jeszcze raz, nie do końca są fajne. Ale, ale są. Więc te bufory na dzień dzisiejszy, ja wam powiem tak, przy dobrych, mądrych pompach ciepła, nie ma lepsz-, on-offach, nie ma lepszego rozwiązania, bo za chwilę taryfy dynamiczne pozwolą nam wykorzystywać bufory w sposób inny, nieznany ludzkości do tej pory. Bufory przy kotle peletowym, ludzie mówią, moduluje moc, więc po co? No właśnie po to, żeby stał, a popracował sześć osiem godzin pełną mocą, tak jak go ktoś stworzył, a później, żeby postał resztę doby. Więc, więc a, ta ewolucja, w cudzysłowie mówiąc, instalacyjna, ona następuje, ona trwa. Widać dzisiaj, ile u firm produkujących bufory na przykład trzeba na nie czekać. Zwróćcie uwagę, jak długo trzeba czekać dzisiaj na kotły peletowe. To pokazuje, jak wielkie zainteresowanie, ja mówię ssanie czasem, jest na rynku. Staszek płucze, bufory się grzeją. Mamy godzinę dwunastą. Za trzy godziny będziemy stąd uciekać.
Przy ostatnim płukaniu można.
No ja tak robię. No ostatnim płukaniem.
Dobrze. Samo idzie, ale dobre ciśnienie wody mają, nie?
No.
Rzadko się zdarza, żeby tak, żeby pompa nie nadążała odbierać.
No musiałem lekko przymknąć, żeby, wiesz, uzupełniło, bo nie było na instalacji wody, nie?
No. No nie wiem, ale dobrze, bo mamy fajny przepływ wody i można wtedy sobie wypłukać tą instalację, a nie się kuźwa czasem babrać. No i co? Tu ubywanie. Tu Mateusz już kończy. Kolejne termodżety. Dzisiaj, jak widzieliście, przyjechał nam przedstawiciel, przywiózł.
Tu się płucze. Nie jest zła ta instalacja. O, zobaczcie. Mateuszek łopatą kształtki zbiera. No nie. Mateusz, naprawdę nie można tego inaczej zrobić? <laughs> Ja pierdzielę. Bo tam coś leży pewnie.
Ja nie, ja nie piję.
Tego, tego nie będziesz pił. No, ty, ja już wiem. Jeden, no, jeden tu poszedł, inhibitor cały. Banieczka.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze, jeszcze. O.
Będzie.
Jeszcze może, kurwa. O, teraz już na pewno. Tylko ty mi na podwórko tego nie wylej.
Postaram się, choć nie, nie obiecuję.
No, ty dobry jesteś, dzidziuś.
No to zamknij, nie? Nie, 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 ma iść to. Odstaw.
Więc zobaczmy, jak to funkcjonuje. Jak to jest tutaj wszystko ustawione. Minimalnie zaraz wentylator trochę przyhamuje, bo dawno tu nie zaglądałem. Nastawy te pracy. Praca. Siła nadmuchu zróbmy na czterdzieści dwa. On nam troszeczkę się wydłuży. Tutaj jak widać w środku nówka. Nie ma się czego czepiać. Pracuje ładnie. Dobra. I teraz mamy ustawiony. Dwie sekundy czas podawania. cztery sekundy przerwa. Siła nadmuchu czterdzieści dwa procent. Podtrzymania nie będę tutaj przez internet objaśniał. W górnej części bufora już mamy pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem stopni, jak widać. Dolna dycha. Jeszcze tu się nic nie podziało. pięćdziesiąt jeden na powrocie, sześćdziesiąt na kotle. Ten kocioł pracuje, jak widać, grzecznie. Nie ma, nie ma tutaj jakichś dziwnych rzeczy. Jeszcze nie uruchomiliśmy ani grzania domu, ani grzania zbiornika na wodę. Sama górna część bufora wygrzana. Ta zaczyna przerastać, bo tu jest trzydzieści stopni. Jak widać, kocioł dopiero rozpalony ile? dwadzieścia pięć minut, może trzydzieści. Tak jak widać, mamy osiemset litrów, drugie osiemset litrów do zagrzania. Więc zanim tu te temperatury się zaczną zmieniać, trochę czasu minie. Jest godzina trzynasta, więc ja sobie tu poprzestawiam jeszcze parę rzeczy, jeżeli chodzi o, o, o godzinę.
Bo ta godzina musi <laughs> zostać zmieniona, bo później ja się sam motam. Powiedzmy, że jest trzynasta punktualnie. O, datę sobie później zmienię. Zasypany odpowiednim, bardzo jakościowym paliwem. Sterownik jeszcze też nie uruchomiony, bo nie chcę, żeby on mi zaraz głupiał i wariował. Za chwilę się tym zaczniemy zajmować. W bocznej części moduł bufora, jak widać, czujnik od sterownika również wisi. No i co? Musimy sobie na pewno teraz e, poczekać troszeczkę. Przy buforach trzeba się o, e, wykazać cholerną cierpliwością, a mianowicie zanim to się nagrzeje tego pierwszego dnia, to trzeba poczekać kilka godzin czasem. W tym przypadku około pięciu godzin e, będą się grzały te bufory. Ja tu pewnie tak długo aż nie zostanę, bo to nie będzie e, takiej konieczności. Kocioł mamy opanowany, pięćdziesiąt dziewięć już skoczyło w górnej części bufora, więc to będzie za chwilę wszystko ładnie przyrastać. Z minuty na minutę będą coraz wyższe temperatury. Powietrzymy jeszcze grzejniki. Ustawimy sterownik pokojowy, inhibitor już nalany. Zostanie jeszcze tylko kosmetyka parkietu i będziemy mogli ruszać dalej. Ale to jeszcze chwilę. Mamy już, tak jak wcześniej wspominałem, już w połowie pierwszego bufora pięćdziesiąt, więc pozwoliłem sobie już odpalić grzejniki. Jak widać, pięć dyszek poleciało na grzejniki, już trzydzieści wraca. Natomiast mm, ustawiłem w tej chwili tutaj czterdzieści sześć stopni. Jak widać, e, zawór powolutku się przymyka. pięćdziesiąt dwa cały czas na powrocie. Kocioł walczy z tą temperaturą na zasilaniu. Ja bardzo chętnie bym mu przyłożył trochę więcej, ale to jest niepotrzebne. Niech on sobie chodzi tak jak chodzi. O, widać, tu wszystko ładnie śmiga. Jeszcze chwila, zaraz uruchomimy tą drugą część. Zobaczymy, czy jest ok. Jest ok, to będziemy lecieć.
Czerwona ręczniczka by
Pan Artur tutaj jeszcze chce odpowietrzyć nam trochę.
otrzeć pot z czoła.
Otrzeć pot z, z czoła.
Czoła.
E, a tutaj coś było, ty widziałeś? To jakiś komin był, nie?
Kopciuch stał tu.
Ale zobacz, jakie to jest takie, kurde. Coś tu było, nie?
No było, było, to chyba komin jest.
No, tu jest jak, ja nie wiem, czy tu jakaś wędzarnia nie była. Bo to czasem tak jest. Wiesz co, to mi chyba ruszyło, bo zobacz, tu trzy dychy mam mi wraca.
A to co?
A to na razie jeszcze nie puściłem.
Na powrot.
No czekaj, tu. No wraca. <clears throat> Jest, dobra. Jest, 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 to dobrze.
Zresztą zaraz puścimy i będzie spokój. Jak to pokazać teraz? No mniej więcej tak. Dwa razy po osiemset litrów. Tu mamy stówę. Dwie grupy pompowe Termojet, jedna bezpośrednia do ładowania zbiornika na wodę, jedna z mieszaczem. Zawór A T V sześćdziesiąt stopni, pompa kotłowa. Instalacja wykonana. O, jest, żeby nie było. Sterownik pokojowy, dwieście czterdzieści metrów chyba budynek ma, jeżeli mnie pamięć nie myli. dwustulitrowy zbiornik na wodę. Graty, Mateusz mówi, Łukasz, powiedz, graty wiszą do czyszczenia. <laughs> Jest jakiś wieszak, więc okej. Kocioł widzieliście, jak jest ustawiony, więc tutaj tajemnic żadnych nie ma. Ja z tego miejsca mogę powiedzieć tak, że w tej chwili lecimy pod Gdańsk, pod Gdynię, gdzieś w tamte okolice. Będziemy stawiać dwie pompy ciepła razem z kotłem na pelet. Ja z tego miejsca się żegnam. Pamiętajcie, bufory są lepsze niż się co niektórym wydaje. Trzymajcie się, zdrowia życzę. Cześć.